Więcej daję, tym jestem bardziej wartościowym człowiekiem. Czasami mamy taki syndrom dawcy, czyli jak po angielsku się mówi caregiver. Chcemy dawać innym wszystko. Dajemy im uważność, dajemy im pomoc, dajemy im rękę, dajemy im pieniądze. Bardzo często jest tak, że tak bardzo dajemy innym, zabierając sobie i kompletnie nie mając siebie na, na względzie.
Cześć kochani, mam na imię Ewelina Wazny i na tym kanale będziemy poruszać bardzo ważne tematy.
Jeśli szukasz odpowiedzi na różne pytania dotyczące Twojego życia, Twoich wyzwań, kim jesteś, czego pragnę, dlaczego moje życie w przeszłości tak się potoczyło i czy mogę coś z tym zrobić na przyszłość, to zapraszam Cię do tego kanału, ponieważ będziemy tutaj dbać o nas samych. Dziękuję i zapraszam do subskrypcji. I teraz znowu, skąd to przekonanie się wzięło, że muszę dawać dużo innym i poświęcać się dla innych? U mnie w rodzinie było tak, że babcia z dziadkiem poświęcali się dla moich rodziców, z czego z kolei moi rodzice nie za bardzo poświęcili się dla mnie. Ja natomiast przejęłam wszystkie te cechy chyba dziadków, bo bardzo chciałam pomóc moim rodzicom na przykład. A nagle się okazało, że pomagałam wszystkim. Ja byłam tą osobą, która zawsze mogła, zawsze miała, zawsze pełna, pełna energii, dyspozycyjności, pieniędzy. Sama nie posiadałam pieniędzy, ale gdzieś tam e, to, co miałam, dałam, więc zostałam postrzegana za osobę, która miała. Nie, tak nie było. Ja dawałam tyle, ile mogłam. Czasami dawałam więcej niż mogłam. Chciałam być kochana, chciałam być uznana. Myślałam, że tak trzeba. I kiedy idziesz z tym przekonaniem, bardzo często inni się przyzwyczajają właśnie do takiego, do takiego odbioru ciebie. Im na to pozwalasz i zapominasz o sobie. A to już nie jest dobra droga. Dlatego dbaj in, o innych, ale przede wszystkim dbaj o siebie, o twój stan emocjonalny, o stan twojego konta, o twoje zdrowie. Jeśli chcesz dawać innym, musisz przede wszystkim dawać tobie. Dziękuję, kochani, że tu byliście i powiedz, napiszcie mi w komentarzu, czy mieliście jakąś taką sytuację, że tak bardzo zawsze dbaliście o innych. Mógł, mogli być koledzy z pracy, koledzy ze szkoły, rodzina. Zawsze to wy byliście tymi, co zawsze mieli takie wrażenie, że muszą się zachować odpowiednio do sytuacji. Odpuśćcie takie myślenie. Dajcie czasami też innym się wykazać, bo kiedy tylko my wykazujemy się, nie tylko przyzwyczajamy innych do brania, ale też w pewien sposób zabieramy innym możliwość wykazania się, możliwość pozwolenia im dać nam.
I być może okaże się, że to nasze dawanie jest bardzo szkodliwe, nie tylko dla nas, ale dla też innych osób. I była taka scenka, że być może już słyszeliście gdzieś w internecie, że siedział żebrak na pomoście. Codziennie przychodziła jedna osoba, widziała tę osobę żebrającą i tam wrzuciła pieniążkę tej osobie. No i tak ta sytuacja trwała latami, aż w pewnym momencie osoba, która wrzucała pieniążki, się pyta: powiedz mi, dlaczego ty tu jesteś? Dlaczego tu żebrzesz? Dlaczego nie pójdziesz do pracy? A osoba, która zbierała pieniądze, powiedziała: bo ty mi ciągle dajesz.
Więc zastanówcie się, czy to właśnie dawanie, ciągłe dawanie też nie szkodzi nie tylko Wam, ale właśnie osobie, osobom, którym dajecie. Najważniejsze jest zrównoważenie, uważność i jeśli czujecie, że to Was blokuje, że to jest niezdrowe dla Was w tej sytuacji, uwolnijcie te przekonanie i pomyślcie sobie, idziemy teraz na kolejne pytanie, jakby było, gdybym już nie czuł się, że muszę ciągle dawać, że to ja muszę dawać. Napiszcie sobie albo odpowiedzcie sobie w myślach na to pytanie i, i uzdrówcie tę sytuację. Dziękuję Wam bardzo, kochani, i do obalenia następnego przekonania.